Siema, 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 yo, yo, yo! Witam was! Z tej strony Laki i idę przejść się, ponieważ słyszałem, że coś nowego tu otworzyli. Hmm, ciekawa sprawa. Czy wy to widzicie? Coś nowego naprawdę tutaj jest. Widzę jakiś... Jakaś to jest chyba kolejka? Hmm, kolejka górska przypomina tutaj kolejkę górską, wjazd do góry. A to? Co to? Diamenty i maszyna jakaś u góry na dachu? O co tutaj chodzi? Coś nowego, nowa atrakcja w naszym mieście, wow, super! Wchodzimy. O, chwila, co tu jest? Spidermanowa kolejka, bilet wstępu pięć diamentów. Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Chcesz wypróbować naszą nową kolejkę?
Witam serdecznie pana sprzedawca. Yy, tak, chciałbym przetestować ją. Yy, czy jest taka możliwość?
E, jest możliwość. Kole- Wejście kosztuje pięć diamentów. W ramach tego masz przejażdżkę kolejką i występ ze Spider-Manem w roli głównej.
Wow, super! Dobra, to ja od razu płacę tutaj pieniążkami, zapłacę pieniążkami jak mogę, lajkami, subskrypcjami. A jeszcze może mi pan zdradzić ten sekret? Proszę tam położyć ten, ten... Co to jest za kolejka w ogóle? Kolejka jakaś z diamentów, która zbiera diamenty? Co to jest?
Wiesz co, to jest e, sprzęt, który zostawił nas znany inżynier i zaginął w akcji. Zaparkował mi na dachu i pojechał.
A, rozumiem. Dobra, to ja chciałbym przejechać się tą kolejką, to proszę mi tutaj, ja szybko wsiądę w nią. Okej? Dobra, jestem. Jadę, woohoo!
Miłej podróży.
Dzięki, woohoo! Ale super! Jejku, jak ja się tutaj zabawnie bawię! Jak tutaj jest superowo. O! Spiderman! Wow! Spiderman stacja pierwsza! Dom Spidermana, zdjęcie ze Spidermanem! A, i zapomniałem wam powiedzieć, że ja dzisiaj wszystko nagrywam na YouTube'a, na swój kanał. Hej, siemanko, właśnie dojechałem na pierwszą stację i jest super megaśnie nowej kolejce i nowa atrakcja. Proszę tutaj zdjęcie. O, mam szeroko obiektyw y, rozstawiony, także tutaj zdjęcie już mam ze Spidermanem. Dziękuję bardzo, Spidermanie. Okej, jedziemy dalej. Kolejka jest dosyć tematyczna, fajnie, że ogólnie Spiderman. Na samym końcu będzie atrakcja, ciekawe co to za atrakcja. Spiderman ma przygotowaną jakiś występ dla nas. Słuchajcie, jeśli lubicie Avengersów, Marvela, Spidermana i wszystkich Hulka, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. To wtedy zobaczymy ten właśnie występ, który dla nas przygotowali. Okej, następna tutaj jakaś kolejka. Ops, o, jestem. Stacja druga, występ niesamowitego Spidermana. Uuu, sklep z pamiątkami tutaj jest. A, dobra, tutaj wchodzę na salę. Uuu, witamy serdecznie, gości tutaj. Siemanko, siemanko, witam. Już, już się kiedy zaczyna się spektakl? Bo już się nie mogę doczekać. Ha, chwila, no.
Wow, witam Państwa serdecznie!
Spiderman. Patrzcie, to jest cały Spider. Witamy, witamy, chcę przedstawienie.
Z tej strony Spiderman, niesamowity Spiderman. Chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować moje umiejętności. Jesteście na to gotowi?
Tak, tak, oklaski, bijemy brawo, proszę, proszę zaprezentować nam.
Dobrze, pierwszą moją umiejętnością pokażę Państwu, jak prze, prze, przetransportuję się za pomocą pajęczyny.
Dobra, zobaczymy.
Dobra, jesteście na to gotowi?
Za pomocą pajęczyny? Tak.
Raz, dwa, trzy!
To jest możliwe?
Lub.
Jak, jak... Jo, to jest możliwe! Spiderman posiada jakieś dodatkowe umiejętności! Wow, gratulacje!
Teraz przeniosę się na tamten drugi blok.
Wow, widzisz to? Ej, odwróć się, oglądaj spektakl, bo, bo cię ominie najfajniejsza rzecz, jak Spiderman pokazuje tutaj.
O!
No co ty byś... O, dobra, fajnie, że się odwróciłeś. Spidermanie, super, super, czekamy na następną atrakcję.
Dobrze, dobrze.
Ja zmienię trybunę. O, ważne jest to, żebym nagrywał to na YouTube'a. Dla widzów moich nagram to na YouTube'a. Słuchajcie, o, z tej...
Ogląda pan, ogląda pan, proszę oglądać, proszę oglądać.
Oglądam, e, kamerę wła- włączam i w takim razie nagrywamy dla widzów.
Dobra. Dobra, teraz pokażę państwu. O, o, tutaj ich zblokuję. Hucio, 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 hucio.
Wow! Normalnie umiesz blokować te postacie! Jo, patrzcie, w pajęczyny! To sp- tak jak Spiderman w pajęczyny normalnie potrafi je e, zrobić. Nie no, jak ja to pokażę na YouTubie swoim widzom, to naprawdę będą ze mną zadowoleni.
No i teraz ostatni raz pokażę państwu, jak tu robię wielką ścianę pajęczyny. Proszę oglądać. Raz.
Wow! Sp- ściana, ściana pajęczyny, fajnie, Spidermanie, super!
A teraz potrafię ją szybko zawinąć. Siup. Nie ma.
Woohoo! Brawa dla Sp- Spidermana!
Dziękuję państwu. To by było na tyle.
Dziękujemy! Dziękujemy za uwagę!
Napiwki wszystkie mile widziane.
Autograf później zbiorę. Wow, wracamy! Wracamy teraz zobaczyć, y, co tak naprawdę y, się dzieje z... Zapomniałem kamery! Ale ze mnie gapa! Ja cię kamery zapomniałem! Przecież kamera tutaj gdzieś była rozstawiona, tak? Czy mi się dobrze wydawało? A nie, no mam ją tutaj w ekwipunku. Dobra, zobaczymy, co nagraliśmy ogólnie. Okej. Hmm, nic tutaj nie widzę.
Dobra, Superman, dawaj swój cały zarobek, pakuj się do kopary i pakuj mi moje diamenty do tunelu.
O, no dobrze, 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 panie Venomie.
Kto to mówi?
Już idę, już idę. Dobrze, już szybko załatwię wszystko.
No już, szybko, ruchy. Nie mam
Spider-Man i Venom?
Dobra, dobra.
całego dnia.
Co tu się, o co tu się, o co tutaj chodzi? O co się rozchodzi? <gasps> Patrzcie, czekajcie, schowam się, żeby mnie nie zauważył. Co? On tą koparką jeździ? Patrzcie, i diamenty zbiera. Spider-Man, co ty w ogóle robisz? Z Venomem współpracuje on? Od kiedy? Od kiedy? I wrzuca, i wrzuca, patrzcie, te diamenty do jakiejś dziury. Ciekawe, co oni tutaj kombinują. <gasps> Nie wierzę, dobra, czekajcie, odsunę się trochę, schowam się za górą, żeby, żeby oni tego nie zauważyli. Okej. Hmm. Venom już tam wskoczył, czy jak, bo go nie widzę.
Dobra, dobra, diamenty już wleciały.
Dobra.
Nie mam ich więcej, nie mam ich więcej. Dobra, mam nadzieję, że Venom nie będzie na mnie zły, bo za dużo ich dzisiaj nie uzbierałem. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. O, ej kolego, co ty tu robisz?
<gasps> Ja ogólnie...
Stąd, bo zaraz Venom, idź stąd, bo zaraz Venom cię złapie.
Gdzie Venom mnie złapie? Ja muszę iść tutaj zobaczyć, o co chodzi tutaj.
Słuchaj, proszę cię o pomoc, proszę cię o pomoc.
Spidermanie, od kiedy ty, kiedy ty współpracujesz z Venomem? Przecież Venom to jest...
Nie współpracuję, nie współpracuję, on mi każe to robić, on mi każe to robić.
Czemu tu diamenty wrzucacie na dół? Tu jest jakaś jego, jego baza, czy co on tam przechowuje?
Tak, do jego świata, do jego świata. On tam wszystko przechowuje diamenty, tam jest świat Venoma. Tam jest świat Venoma, słuchaj, pomóż mi.
Co?
Idź tam i powstrzymaj go.
To co ja, ja wskakuję tam.
I powstrzymaj, ale musisz iść po strój, bo nie możesz tak wejść.
Dobra.
Tak o.
Aha, dobra. Wezmę strój i przebiorę się za Venoma.
Gdzie przebrać Venoma.
Super, superancki pomysł.
Tak, tam jest sklep z gadżetami. Pójdź tam.
Wow. Nie, no niesamowicie. Teraz w końcu będę mógł... Przepraszam, o, witam ponownie pana sprzedającego.
Mm, witam, witam. Jak się wycieczka podobała?
Ja, no ta kolejka była niesamowita. Teraz tylko potrzebuję strój Venoma. Proszę tutaj lajki i subskrypcję. Chwila.
No, coś nowego.
Dosta...
Zawsze każdy kupuje strój Spidermana. Co takiego się stało?
Ja Venoma, Venoma, proszę bez zbędnych pytań. E, mam, e, mam pytanie co do tej koparki, e, co, co diamenty zbiera, ale nie, to, to nie do pana. To co, mogę zdjąć ten strój?
Proszę bardzo. To akurat wystarczy. Reszta.
Ja, dobra.
O, super. Dziękuję bardzo.
Wow, dziękuję bardzo. Dobra, strój, mam, mam strój Venoma. Wow! Jo! Jestem, jestem Venomem, prawdziwym Venomem. Ubrałem tą strój, strój, zabrałem strój i, i normalnie tam Venom na pewno wskoczył. Muszę się tam teleportować i zobaczyć, co tam jest. Widziałem, jak on tam wskakiwał. I to, ta maszyna zbiera diamenty, wrzuca tam na dół. Idziemy zobaczyć. Czy jestem w endzie? Czy to normalny end? A nie, tam widzę bloki diamentowe. To jest na pewno jakiś świat, świat Venoma. Dostałem się do świata Venoma, teraz muszę e, jakby wcielić się w tą rolę, w rolę Venoma, dlatego idę. Tajemnicze w ogóle, to wszystko jest takie tajemnicze. O, dzień dobry, Venomie.
O, kim ty jesteś?
Jestem, przyszedłem pracować tutaj dla, dla, do waszego świata.
Do pracy przyszedłeś? No, to, to nie ma czasu na leżenie, tylko wchodzimy do środka, pakujemy wszystkie diaksy do, do skrzynek, tak?
No dobrze.
Chcę widzieć wszystkie, że wszystkie skrzynki były pełne. No to już do roboty.
Dobrze. A skąd dokładnie te diamenty wziąć, bo wczoraj pamiętałem, a dzisiaj już nie pamiętam.
Aj, pracownicy, dobra, tutaj. Stąd zbierasz i przynosisz mi tam.
Aha. Dobra. A co, stąd lecą diamenty? Hmm. Wow! Lecą jakieś diamenty stąd! Ty, to była prawda! Ja! Dobra, transportuję teraz stąd, uzbierałem diamenty. W takim razie biorę tutaj e, trochę jeszcze więcej i przenoszę tam na, na, tam, na tam do tego magazynu, ale łatwe tu jest. Świat Venoma jest naprawdę łatwy, tylko wiem, co te diamenty są z tamtej koparki. Ktoś teraz z tej koparki wrzuca na pewno te diamenty. Wiecie co? On ma za dużo tych diamentów. Wezmę sobie trzydzieści dwa tako na wszelki wypadek. O! Pewnie nawet nie zauważył na tyle diamentów, że, yy, że nawet nie zauważy. Dobra, przetransportowałem się. <gasps> Venomie, jak mi idzie?
Ty. Gdzie są moje diamenty? Chyba sobie żartujesz, że pakowałeś tylko tyle diamentów.
Weź nie świruj, gdzie są moje diamenty? Wiem, że masz moje diamenty.
Proszę, Venomie, e, e, proszę, proszę, naprawdę, no, no.
Dobra, za mną, za mną do celi, po dobroci, bo porozmawiamy inaczej.
Ale ja nie chcę do lochów, ja nie chcę do lochów, proszę, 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 proszę mnie zostawić.
Za mną. Już tutaj, koło kolegi usiądziesz. Zapraszam.
Okej, dobra, o ja, ej. No dobra, już, już spokojnie, już będę tutaj, okej. <laughs> Hahaha, psikus.
Mm. Dobra. Więc wy tu sobie siedźcie, ja w tym czasie sobie przejrzę coś na komputerku. Zobaczymy, co tam nowego na Facebooku mi Grażynka napisała. Nowe zdjęcie.
Ej! Co ty? Co ty tu robisz? Kim jesteś? Venom zamknięty?
Słuchaj, ja ogólnie mi powiedzieli, że, że mam transportować te diamenty, bo koparka spychała diamenty tak na dół i, i właśnie musiałem, musiałem transportować diamenty z skrzyni.
Mm-hmm.
Koparka? Koparka? Słuchaj, to ja tą koparkę wymyśliłem. To jestem tym inżynierem, który zamknął tą, który zrobił tą koparkę, wymyślił ją. I zamknęli mi tutaj, bo specjalnie, żeby nikt, żebym nikomu nie dał przepisu na nią. Dobra, mamy nadzieję, że mi pomożesz. Masz jakiś pomysł?
Hmm. Na raz, dwa, trzy do toalety. Sprawdzamy, czy da się.
Dobra, dobra, dobra.
Raz, dwa, trzy.
Ty! Ło! Ło! Gdzie my jesteśmy?
O fu.
Ło! Fu! O, ale to śmierdzi czymś transowym takim, fu!
O nie, czy my naprawdę... Ej, cicho, musisz być cicho, bo tutaj Venom nas zaraz usłyszy.
Dobra, dobra, my jesteśmy w jakiejś kanalizie, słuchaj. Dobra, musimy iść dalej, iść dalej.
Ty, dobra, ostrożnie. O nie, uważaj tylko na to brązowe, bo to jest, to jest chyba jesteśmy...
O! O!
O nie, o nie!
O! Uważaj!
Wow, wow, jak mało brakowało, to jest jakaś toksyczna woda.
Co tu? To woda? No właśnie, dobra, uważaj, no bo jest taka brudna, że to jakaś masakra. Jestem, e, e, uciekaj, za siusiu, siusiu jakieś.
Łe. Ja nie chcę, ja nie chcę wiedzieć, co tu w ogóle jest, ale...
Fu. Patrz, patrz, po czym ty chodzisz, po czym ty chodzisz, ple, szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko, uciekamy stąd. O nie, woda jeszcze.
O, o, co to jest?
Co to jest? To jest coś...
To chodzące coś co tutaj jest.
Co to jest chodzące? O ty! Jest, dobra, udało nam się. Szybko, chodź, przechodzimy, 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 bo, bo tutaj zanim...
Dobra.
O nie! Tutaj jest drugie takie coś. Wow!
Ło, dobra, pomogę ci.
Wow, wow, wow! Jak, jakby, jakby do lawy, jakby, jakby do lawy zepchnęło, to było.
Ło, ło.
Ej, Hulk tam jest!
O, co tam? Hulk? Co? Jak to Hulk? O co chodzi?
Hulku!
O co chodzi?
Psst, psst! Ej, to, to ty w ogóle, słuchaj, mam taki, mam takie pytanie.
Hulk!
Czy jak cię uwolnię, to mi dasz przepis na tą koparkę, co tak spycha te diamenty superowo?
Dobra, jak się uda nam się wydostać, spoko, to nie ma problemu. Nie ma problemu, stary. Ej, Hulk, co on mówi?
Wy też tu jesteście? Szukam drogi w tej kanalizacji i nie mogę znaleźć. Weźmiecie mnie ze sobą? Ej, on chce, żebyśmy go wzięli ze sobą. Weźmiemy go?
Dobra, no nie ma problemu, no Hulka, przy Hulk jest w porządku, ratujemy go, nie?
Dobra, Haku, chodź za nami, bo Spiderman, bo to Spidermana w ogóle, Spiderman też w tym jest zamieszany jakby.
O, uważaj! No, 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 dobra.
Powolutku, ostrożnie. Yy, powolutku, inżynierze, żeby tam ci się nic nie stało. Ja tutaj idę do przodu. Wow, te kolce są jakie ostre, czujesz to?
No czuję, czuję, właśnie jestem ostrożny. Słuchaj, żeby nie nadepnąć na żadnego z nich.
No.
O, dobra, Hulk jest cały, Hulk jest cały, wsz- wszystkie kolce wszedł.
Wow. Ej.
Ej, fu, zobacz ile tego jest tutaj.
Jakaś... Może tędy?
Dobra.
Chodź, chodź, może tam coś widzę, ja coś tu widzę.
Ty. Dobra, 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 dobra.
Ostrożnie. Ja!
O, szybko. Bo, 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 o.
Ty, ale pod wodą to jest ciężko, ale ty szybko
O,
E!
wypłynąłeś.
Co wy tu robicie?
o, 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 nie, nie, zobacz, zobacz, zobacz,
Co, co się dzieje?
Ha!
zobacz.
Venom?
Nie, Venom.
Co wy tu robicie?
O, o, Venom.
Venom, co ty robisz w różowym talecie?
Jak wyjście z celi?
Jak to jest kolorowo, <laughs> ha!
Różowa toaleta, różowa toaleta.
Już wracam. E, nie.
Venom, Venom, ale jesteś śmieszny.
Nie.
O, o, nie, chodźcie, chodźcie stąd, chodźcie tam, uciekamy przed Venomem, uciekamy przed Venomem,
Wracajcie do celi. Już. Wracaj, wracaj.
Venom różowa taleta, ha, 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 ha.
uciekamy przed Venomem.
Ej, bierz kilo, bierz kilo, szybko bierzemy, bierzemy te rzeczy.
A, fu.
Co ty na to? Ej.
Dobra.
Zostaw. Nie no.
No dobra. Venomie, słuchaj. Przyznaj się, że uwięziłeś tutaj najlepszego inżyniera mechanicznego, tutaj, którego ja uwolniłem. I słuchaj, nic cię tego nie, nie powstrzyma. Musisz już zawrócić i iść do swojej różowej talety.
No właśnie. Nas jest dwóch, ty jesteś jeden, nie masz szans, słuchaj.
Dobra. Niech wam będzie. Ale to... Dobra, idę, idę.
Okej.
Tylko nic nie mówcie, nic nie mówcie.
Dobra.
Ale, ale cieniak ten Venom, co za jak się poddał, niby taki otwartego gra.
No właśnie, bo my jesteśmy po prostu, bo my po prostu odważnie działamy.
A ty zobacz, widzisz, nie ja.
Trzeba być pewnym siebie. <gasps> Zobacz, co tu jest, ty!
Ale go przestraszyliśmy.
Chciałem ogólnie zdobyć więcej bloków diamentowych dla Spidermana, bo pewnie Spiderman potrzebuje, a tu jest jakieś wejście, no.
Ej, wejście tu jest. Dobra, dobra, wykop jeszcze trochę, wykop jeszcze trochę. Dobra, idziemy, nie? Chyba dobra, mu się to zwróci, to co mu Venom zabrał.
Tak, no oczywiście, że tak. Dobra, teraz chyba wypadałoby cofnąć się do naszego świata i pogadać z Spidermanem, co, co tak naprawdę zrobił. Uhu. O!
Ło! Ło! Jestem w końcu w swoim świecie. Boże, jak dobrze, jak dobrze się udało w końcu.
Udało mi się ciebie uratować. Szybko nagrywajmy tutaj, patrz, na odcinek na YouTube.
O!
To był taki fascynujący odcinek, że na pewno, słuchaj, czyli ta maszyna, która jest u góry, zbiera dia- zbierająca diamenty, to jest twój wynalazek?
Tak, to jest mój wynalazek, to jest maszyna, która zbiera duże ilości diamentów naraz. Słuchaj, to takiej koncepcji jeszcze nikt nie wymyślił, takiego pomysłu nikt nie wymyślił jeszcze.
Wow.
Słuchaj, to jest naprawdę moja myśl twórcza. Ruszyłem swoją głową i słuchaj, no nie ma żartów po prostu. Tak to wymyśliłem, że to jest jakiś szok.
Fajnie. Wiesz co jest... O, Spidermanie, siema, siema!
A,
O, jak miło cię widzieć, stary.
siema. I co, udało wam się?
No udało się, udało się, słuchaj, udało się.
Udało się, zebraliśmy dla ciebie diamenty. Proszę, tutaj potrzebna ilość diamentów dla ciebie, ponieważ słyszeliśmy, że Venom ci zabierał wszystkie pieniądze, dlatego proszę bardzo.
Wszystko w...
I, i tutaj twój inżynier ogólnie od kolejki jest, przyprowadziłem go, uratowałem.
Ven... Tak, i Venom, Venom, Venom już ci nie więcej nie będzie cię zaczepiał, już da ci spokój.
No to z- możemy znowu razem współpracować. Już się o ciebie martwiłem.
Jasne, jasne.
Nie wiedziałem, co się z tobą dzieje.
No wszystko jest okej, już na szczęście wszystko jest okej, słuchaj.
Juhu! Wszystko już się wyjaśniło.
Uuu, udało się! Misja udana!